Cześć! Witajcie wielcy miłośnicy kompaktowych domów. Jarosław Koczyński z tej strony z HowSmart. Pogoda nie dopisuje, ale słuchajcie, dzisiejszy odcinek będzie bardzo ciekawy. Zapraszam Was do oglądania odcinka, w którym poznamy Magdalenę oraz Mateusza, naszych klientów. Znajdujemy się pod Wrocławiem, a pokażą nam dom Family Smart o powierzchni zabudowy pięćdziesiąt metrów kwadratowych, wykończony pod klucz, już umeblowany. Także nie przedłużam i zapraszam do oglądania. Magdaleno, skąd Wy się tutaj e, wzięliście? Jak trafiliście tutaj e, na tą działkę?
W zasadzie nasze poszukiwania zaczęły się tuż po tym, jak kupiliśmy drugie mieszkanie i zostało nam troszkę wolnych środków. Postanowiliśmy po prostu przeznaczyć je na kupno działki i ewentualną przyszłą budowę domu. Szukaliśmy miejsca, które będzie troszkę odosobnione, dalej od miasta, dalej od tego zgiełku, aczkolwiek będzie dalej dobrze skomunikowane z miastem, w miarę blisko linii kolejowej czy, czy dobrej drogi dojazdowej do miasta. Ja pracuję zdalnie, Mateusz pracuje we Wrocławiu, w związku z tym ten dojazd był dla nas też bardzo ważny.
Czy można użyć takiego stwierdzenia wobec Was, że ten dom jest dla Was pewną alternatywą dla mieszkania w bloku?
Zdecydowanie tak. Cenowo wychodzi nawet lepiej niż mieszkanie w bloku, a jak ktoś sobie ceni właśnie spokój, bliskość natury, to wybór jest jeden.
No właśnie, myślę, że tutaj, gdzie się znajdujemy, no to przede wszystkim to, co mi się rzuciło w oczy, jak przyjechałem tutaj do Was, jak jeszcze nie było domu, przyjechaliśmy podpisywać umowę, to, że w zasadzie musiałem dojechać na sam koniec szutrowej drogi i dalej już, już jest tylko pole, las, nic więcej, więc w zasadzie jesteście otoczeni tutaj z każdej strony po prostu no, głuszą, przyrodą. E, idę o zakład, że z tych okien to tutaj już nie jedno zwierzę było przez Was widziane, które prosto z lasu wyszło.
O tak, sarniny jest tutaj mnóstwo. Nawet jak wieczorami teraz wracałem z pracy, to na polu się pasły. Codzienny widok.
Macie teraz, poznajecie tą drugą stronę medalu, czyli mieszkanie poza miastem. Na pewno są tego plusy, są i minusy. E, jakbyście mogli powiedzieć właśnie z Waszej perspektywy, już macie jakieś porównanie, jakie są plusy mieszkania w domu poza miastem, w takim kompaktowym domu, w jakim się znajdujemy, a i jakie są minusy tego, no bo wszystko ma swoje plusy i minusy.
Kontakt z naturą, Cisza, spokój, brak sąsiadów, którzy czasami są wspaniali, a czasami potrafią być uporczywi. To są absolutne plusy, bo, bo to nasze miejsce, w którym spędzamy większość naszego życia, staje się jednocześnie miejscem, gdzie najlepiej nam się odpoczywa.
A Mateusz, a z Twojej perspektywy na przykład te dojazdy codziennie w zasadzie do, do Wrocławia?
Lubię jazdę, więc nie jest to dla mnie jakimś tam wielkim problemem. Wiadomo, są różne dni. Bywa tak, że i przez miasto przebijam się czterdzieści minut, mimo że część tych korków omijam jako właściciela auta elektrycznego, możemy poruszać się buspasami. Niby to trochę przyspiesza, ale w pewnym momencie gdzieś ten buspas się kończy i tak trzeba stać.
Myślę, że w długiej perspektywie korzystania z, z tego pojazdu na takich codziennych dojazdach, no to tutaj to obciążenie w postaci paliwa no, no nie jest jakby duże po prostu. No, nie są to zbyt duże koszty. Ten dojazd, no ile Cię kosztuje do Wrocławia w tej i we w te?
Dziennie to jest około osiemdziesiąt kilometrów, więc około pięć sześć złotych.
No to tyle co, tyle co bilet na tramwaj.
Dokładnie, dokładnie. Celowo jeszcze ustaliliśmy tutaj taryfę nocną, więc w nocy, kiedy to zużycie prądu na ładowanie jest największe, no to płacimy groszowe sprawy.
Okej. Widziałem właśnie u Was ładowarkę, że macie do samochodu na, na zewnątrz. A czy rozważacie w przyszłości na przykład fotowoltaikę, żeby, to, żeby te koszty jakby życia jeszcze dodatkowo obniżać?
Jak najbardziej. W tej chwili względem samochodu spalinowego obniżyliśmy te koszty zużycia energii do napędzenia samochodu o mniej więcej połowę. Przy fotowoltaice jesteśmy w stanie zminimalizować je do mniej więcej dziesięć procent.
Ile już czasu tutaj zamieszkujecie?
Wprowadziliśmy się w czerwcu.
Mhm.
Czyli już jest dobrych kilka, kilka miesięcy. Czy mieliście już jakieś rachunki na przykład za energię elektryczną?
Od końcówki lipca mamy już prąd docelowy, ten domowy, nie zasilanie placu budowy.
Mhm.
Do tej pory jeszcze nie otrzymaliśmy żadnej faktury, tak naprawdę. I jedynie zużycie śledzimy za pomocą aplikacji do licznika.
Okej, a to możesz podzielić się informacją mniej więcej i ile wynosi to zużycie, to po prostu sobie przeliczymy.
Razem z ładowaniem samochodu e, miesięcznie jest to około sześćset pięćdziesiąt kilowatogodzin, e, przy czym samo auto to jest około osiemdziesiąt procent.
Tego zużycia. Okej, okay. Czyli sześćset pięćdziesiąt kilowatogodzin w skali miesiąca, mhm. przy czym osiemdziesiąt procent tego zużycia pobiera auto przy ładowaniu.
Myślę, że możemy śmiało powiedzieć tutaj, że to zużycie, które mamy, nie licząc auta, jest bardzo porównywalne z tym, jakie mieliśmy w mieszkaniu pięćdziesięciometrowym, kiedy mieszkaliśmy jeszcze we Wrocławiu.
Dół plus góra, tutaj jest siedemdziesiąt pięć metrów kwadratowych, licząc powierzchnię po podłogach. Więc jest to po prostu alternatywa dla mieszkania w bloku, więc siłą rzeczy no, ten dom on nie ma prawa zużywać nie wiadomo jakich ilości prądu i energii, no bo jego kubatura nie jest przepastnie, przepastnie duża.
A Magdaleno, może do Ciebie zadam to, to pytanie. Jakie widzisz zalety po prostu kompaktowego domu?
Dom sam w sobie dał nam przede wszystkim taką troszeczkę bardziej przestrzeń, tak bym powiedziała, na nasze hobby, na nasze pasje, bo jednak te siedemdziesiąt pięć metrów, tak jak wspomniałeś, po podłogach, to troszeczkę więcej niż te pięćdziesiąt metrów mieszkania w bloku. I właśnie to dodatkowe pomieszczenie, którego w bloku nam brakowało, tutaj przeznaczyliśmy na nasze pasje. Natomiast sam dom, dzięki temu, że nie jest zbyt duży, pozwala nam w stu procentach wykorzystać całą jego powierzchnię, co nie zawsze jest takie oczywiste w przypadku mieszkań, bo czasami wiadomo, zdarzają nam się korytarze, które się ciągną przez całą długość mieszkania i za tą powierzchnię płacimy, a nie mamy jak możliwości jej wykorzystać. Więc tutaj myślę, że taką główną zaletą jest to, że możemy wykorzystać tak naprawdę każdy centymetr tego mieszkania.
Ja myślę, że to, co powiedziałaś, to jest po prostu strzał w dziesiątkę. Mało osób w ogóle na to zwraca uwagę, że jeżeli chodzi o te kompaktowe domy, to ich taką podstawową zaletą jest właśnie wykorzystanie każdego metra czy tam centymetra kwadratowego powierzchni tego domu, a trzeba przyjąć, że nawet jeżeli wybudujemy duży dom, będziemy korzystali z osiemdziesięciu procent jego powierzchni, to za te dwadzieścia procent i tak musimy zapłacić.
Tak, zdecydowanie tak. Jest to duża zaleta właśnie domów kompaktowych z kolei względem domów budowanych metodami tradycyjnymi, które zazwyczaj w projektach mają te minimum sto metrów.
Mam do Was jeszcze jedno pytanie. Mianowicie, skąd i jak padł wybór na nasz projekt Family Smart i w ogóle na naszą firmę? Jak na nas trafiliście?
No, to były raczej dłuższe poszukiwania. Zaczęło się tak naprawdę przez przypadek od algorytmu na YouTubie, który zaczął mi wyświetlać, jak to ludzie sami budują właśnie małe, kompaktowe domy, mniej więcej jak, jak to wygląda w kosztach. I zaczęliśmy dyskusję na ten temat. Tu właśnie Magdzie pokazałem parę filmików, no i stwierdziliśmy, że może warto się tematem zainteresować i po pewnym czasie właśnie zaczęły nam się wyświetlać reklamy poszczególnych właśnie firm, które zaczęły się specjalizować w domach modułowych, kompaktowych.
Klient zawsze ma wybór. Może zdecydować się na budowę systemem gospodarczym, no wtedy materiały czy poszczególne ekipy zatrudnia we własnym zakresie i jest jakby takim nadzorcą nad całym tym, tym procesem. I jest też druga strona medalu, którą my z kolei reprezentujemy, czyli że nam klienci po prostu zlecają przeważnie od A do Z wykonanie zakresu budowy domu, na przykład do stanu deweloperskiego. I chciałbym się zapytać z Waszej perspektywy, dlaczego Wy zdecydowaliście się właśnie na ten drugi model, czyli na ten no, całkowicie system po prostu zlecony?
Od samego początku wiedzieliśmy, że na pewno nie chcemy decydować się na dom murowany, ani na dom budowany systemem gospodarczym, ze względu właśnie na to, że wymagałoby to od nas bardzo dużej takiej koordynacji tych wszystkich ekip, które musiałyby tutaj wziąć udział w tym współtworzeniu tego domu. Więc szukaliśmy kogoś, kto zrobi to po prostu za nas od początku do końca. E, oczywiście Mieliśmy na uwadze to, że będzie się to wiązało być może z większym, być może z mniejszym kosztem, no bo jednak pewne rzeczy, które można zrobić samemu, były opłacane przez nas. Natomiast ostatecznie jednak budowa tym systemem szkieletowym w wersji od A do Z budowanej przez Was okazało się tak naprawdę być tańszym rozwiązaniem niż budowanie domu od A do Z systemem gospodarczym i zdecydowanie mniej uciążliwym dla nas. Zapraszam do mojego gabinetu. Tutaj spędzam większość każdego dnia podczas pracy, ale też mamy tutaj odrobinkę miejsca na hobby. Mamy półki z moimi klockami związanymi z Harrym Potterem. Mamy troszkę miejsca na książki. Z tej strony głównie fantastykę, z tamtej strony głównie kryminały, ale też jak dobrze się przyjrzymy, to znajdziemy trochę komiksów. Myślę, że tutaj najbardziej widać tą pierwszą część naszego hobby, czyli czytanie.
Mhm. To pomieszczenie ma siedem i pół metra kwadratowego, a naprawdę sporo rzeczy tu się zmieściło, no bo widzę rozkładaną, rozkładaną taką kanapę.
Rozkładaną.
Masz biurko, przy którym pracujesz, szafki i sporo takich półek, regałów, gdzie właśnie pomieściliście, no jak nie dziesiątki, to setki chyba już książek. I fajnie masz to tematycznie po, poukładane. No i ten zamek robi niesamowite wrażenie. To jest zamek z Harry'ego Potteru, Hogwart.
Jak najbardziej.
Ekstra. A tutaj ten obraz?
Jest to obraz jednego z naszych kotów, który został namalowany przez moją znajomą e, no, już dobrych parę lat temu, bo z tego, co, co możemy zobaczyć nawet na obrazie, jest to dwa tysiące szesnasty.
Mhm.
E, na podstawie zdjęcia, które kiedyś przypadkiem, jak był malutki, to mu zrobiłam.
To, co jest takie zaskakujące w waszym domu, to jak przyjechałem, to byłem pewien, że tutaj jest po prostu odpalone jakieś ogrzewanie. Na zewnątrz jest około dziesięć stopni Celsjusza, a w waszym domu jest naprawdę przyjemnie ciepło. W czym tkwi sekret?
Myślę, że to jest kwestia izolacji budynku, dlatego że mimo tego, że już mieliśmy pierwsze przymrozki w tym roku, w tym domu jeszcze nie było odpalone żadne ogrzewanie. Ani klimatyzacja, ani promienniki na podczerwień, które zamontowaliśmy w kilku pomieszczeniach. Nic z tego jeszcze nie działało. Jak na razie radzimy sobie po prostu na samej izolacji i na samym słońcu, które wpada nam przez okna w pogodne dni.
Ten projekt Family Smart jest wyjątkowy na tle innych naszych projektów z tego względu, że elewację ma zakończoną tynkiem. A żeby wykonać elewację z tynku, to jeszcze trzeba dać dodatkowe przynajmniej pięć centymetrów ocieplenia z twardej wełny. No i to powoduje, że ta izolacyjność tego domu jest jeszcze, jeszcze wyższa właśnie przez tą dodatkową jeszcze warstwę tego, tego ocieplenia i to też będzie się przekładało na niższe rachunki za użytkowanie tego domu i akumulowanie właśnie tego, tego ciepła. To pomieszczenie, tak jak wspomniałem, siedem i pół metra kwadratowego, idealnie sprawdza się właśnie na ten Twój gabinet. Tutaj chyba Ci niczego nie brakuje.
Zdecydowanie nie, a nawet jeszcze pełni nam funkcję pokoju gościnnego, kiedy ktoś nas odwiedza i zostaje na noc.
To może zaczniemy od samego początku, od wiatrołapu.
Okej. Okay. To, co jest fajne w tym projekcie, to jest ta wysokość, że tutaj masz dużo miejsca nad głową, ponad dwa i pół metra i jakby czuć tą przestrzeń. Nawet w tak małym pomieszczeniu nie czujemy się klaustrofobicznie i świetnie spełnia swoją funkcję. Naprawdę fajnie. No i oprócz tego wiatrołap, jego główna funkcja jest właśnie w takiej izolacyjności, tej, tej takiej tak, tak, tak zwanej śluzy, że wchodzisz, zdejmujesz rzeczy i wchodzisz naprawdę do, do domu. Naprawdę fajnie, jakby wykorzystałeś tą, ładnie tą przestrzeń. No i tutaj mamy to pomieszczenie, w którym chyba spędzacie najwięcej e, czasu, czyli salon z aneksem e, kuchennym. E, Tutaj macie taką strefę wypoczynkową, jest duży telewizor, masz konsolę, gry, filmy, e, także tutaj oglądasz telewizję. Tutaj masz ten aneks kuchenny w formie takiej trochę litery U, gdzie właśnie masz ten stół, gdzie można blat, przy którym sobie rozmawialiśmy i można, można porozmawiać. Jeżeli chodzi o sprzęty, jakbyś mógł pokrótce powiedzieć, co się tutaj u Ciebie pomieściło?
Jak najbardziej. W wysokim słupku mamy lodówkę z zamrażarką.
Czteropalnikowa, płyta indukcyjna, e, piekarnik, zmywarka,
Jest oczywiście tutaj zaraz przy narożniku. Jest i przestronnie, ergonomicznie. Wszystkie, wszystkie te klasyczne te trójkąty kuchenne zostały zachowane.
biały blat, e, ciemne fronty, e, ładnie to ze sobą kontrastuje. Ciekawą macie płytkę e, tutaj położoną, nawet do samej góry. E, I to, co jeszcze zwraca uwagę w Waszym domu i w Waszym wykończeniu, e, to jest ta piękna deska na suficie. Dodaje takiego ciepła w tym domu. Osobiście w tym pomieszczeniu bardzo podoba mi się ta lampa. I pamiętasz, jak powiedziałem, że lampa ze Spidermana, a ty mi pach na konsolę.
Jak zobaczyłem tę konsolę, to momentalnie wymieniłem, wymieniłem sprzęt jeden do jednego.
Tu jest Wasza sypialnia. Macie tutaj łóżko wygodne, dwuosobowe, szafeczki i tutaj macie kolejne jeszcze szafy. Ogólnie macie dużo szaf. W tym projekcie w Family w pięćdziesiątce właśnie jest dużo tego miejsca na, na szafy i widzę, że Wy to jakby no wykorzystujecie każdy możliwy e, centymetr, żeby to, żeby to po prostu tutaj mieć. E, dużo okno, ja to nazywam dwa kwadraty i trójkąt, ale to okno no jakby świetnie nam doświetla to pomieszczenie. To pomieszczenie ma zgodnie z projektem około jedenastu metrów kwadratowych i idealnie jakby sprawdza się właśnie na, na sypialnię. Bo tutaj Twoja żona też ma taki kącik e, dla siebie. E, łóżko się zmieściło. Wysokie pomieszczenie bardzo, bo tutaj od podłogi do sufitu ponad trzy metry. E, wysoka bardzo ściana kolankowa, bo sięga mniej więcej tutaj do, do ramion, więc tutaj właściwie cała ta powierzchnia podłogi jest po prostu e, wykorzystana. O, no i łazienka cztery i pół metra kwadratowego, a nawet wanna się tu zmieściła. Wanna, umywalka, duży boiler, e, osiemdziesiątka, osiemdziesiątka, ubikacja w takim systemie Geberit e, i bardzo dużo miejsca, żeby tu się, wiesz, obracać.
Tak, osiemdziesiątka.
Łazienka w, w porządku, cztery i pół metra kwadratowego i tutaj masz tą wannę. Ona nawet mogłaby być ciut wyższa i nawet troszeczkę szersza, prawda? Te parę centymetrów jeszcze, jeszcze można byłoby...
Tak, tak, tak. Zamontowaliśmy wannę metr pięćdziesiąt na siedemdziesiąt centymetrów, ale o ile z długością tak niekoniecznie, bo tam specjalnie została zachowana półka właśnie na, na, na kosmetyki, tak spokojnie jeszcze te pięć centymetrów szerokości można było dorzucić.
Mhm. Mhm. Przypomnij mi i jeszcze raz, jaka jest szerokość i długość?
Długość metr pięćdziesiąt i siedemdziesiąt centymetrów szerokości.
Okay. I w takim systemie, że masz prysznic e, i tu jest na tyle wysokie pomieszczenie, że wiesz, że można tam, podejrzewam, wyprostowanym stać.
Bez problemu. Tutaj nawet yy, około, osoba około metra dziewięćdziesięciu da radę zmieścić się pod tą deszczownicą.
No to myślę, że osiemdziesiąt parę procent społeczeństwa bez problemu tutaj się zmieści i, i naprawdę fajnie wykorzystana powierzchnia tej łazienki. To co, gwóźdź programu?
Gwóźdź problemu.
No to chodźmy. Powiem Ci, że jak byłem tutaj u Ciebie, jak ten dom był w stanie deweloperskim, to tylko sobie oczami wyobraźni Wyobrażałem, ile tak naprawdę masz klocków Lego i jak to jest skomplikowana e, kolekcja, a teraz widzę to na żywo. E, rozumiem, że Ty dopiero teraz tu zaczynasz to składować i będzie tu jakaś makieta? Jak to będzie wyglądało?
Tak, będzie makieta. Tutaj ta ilość blatów no nie jest jeszcze zobowiązująca, dojdą co, na, co najmniej trzy. Grunt, żeby było wygodnie dostać się do biurka, tak żeby przenosząc y, jakieś konstrukcje, po prostu było nam jak najwygodniej.
Y, czy liczyłeś kiedyś, ile macie tych e, łącznie elementów?
Z samych zestawów wychodzi około osiemdziesiąt tysięcy elementów, plus jeszcze to, co było dokupywane na tak zwanych ściankach.
Okej. Powiedz mi, jak przebiega proces takiego e, układania, bo, bo z tego, co widzę u Ciebie, to z jednej strony masz e, jakby gotowe e, zestawy, ale też i tworzysz, też i projektujesz.
Mhm. Mhm. Mm, tak, dokładnie. Większość tutaj z tych na blacie to są mm, oryginały. Tak naprawdę poza kamienicą serialu Friends oraz uniwersytetem wszystko to są właśnie typowo modulary projektowane przez Lego. Dopiero tutaj w fazach powijaków jest mój szpital.
Czy mógłbyś nam powiedzieć, co my tu widzimy? Bo ja tu widzę kilka bardzo rozpoznawalnych rzeczy związanych z filmem i jednym z domów, które tutaj widzimy, jest dom mojego przeulubionego filmu, który co roku w grudniu jest wyświetlany.
Mhm. Mhm.
Nie powiem na której stacji, <laughs> ale wszyscy dobrze wiedzą. Eee, to jest dom Kevina samego w domu.
Kevin! Poza domem Kevina z takich bardziej znanych e, popkulturowych e, zestawów to mamy tak, siedzibę doktora Strange'a, Sanctum Sanctorum. E, oczywiście zostając dalej przy Marvelu, e, legendarna gazeta Daily Bugle, w której pracował Peter Parker. Kamienica e, z serialu e, Przyjaciele, aczkolwiek to nie jest oficjalny zestaw, tylko z tych, co były dostępne e, oraz po zakupie około tysiąca dodatkowych elementów można było stworzyć taki budynek.
Jesteś profesjonalistą w tym, co robisz. I projektujesz, i budujesz. Naprawdę czapki w głów. Twoja kolekcja, wasza kolekcja wygląda imponująco, podobnie jak wasz dom, bo naprawdę mi się tutaj u Was podobało. Także Mateusz, bardzo Ci dziękuję za to, że mogłem do Was przyjechać ponownie, zobaczyć już wykończony dom i mam nadzieję, że Wam, drodzy widzowie, ten dom również przypadł do gustu. Nie uciekajcie, mam dla Was jeszcze kilka słów na sam koniec.
Wielcy miłośnicy kompaktowych domów. Co to był za odcinek? Poznaliśmy Magdalenę i Mateusza, naszych klientów, którzy mieszkają w tym pięknym domu Family Smart o powierzchni zabudowy pięćdziesiąt metrów kwadratowych. Jeżeli jesteście ciekawi, ile ten dom kosztuje, to wejdźcie na naszą stronę internetową w zakładkę Projekty i wyceny. Link znajdziecie w opisie tego filmu. Po wejściu w tą zakładkę wybierzcie Family Smarta pięćdziesiąt i ukaże Wam się super wygodny i przejrzysty konfigurator. I uwaga, taka zasada w naszej firmie. To, co na stronie, to w umowie. Jeżeli podobają Wam się filmy, które dla Was tworzymy, dajcie łapkę w górę i zasubskrybujcie nasz kanał. A jeśli macie pytania, piszcie je w komentarzach. To wszystko w dzisiejszym odcinku. Trzymajcie się. Cześć!
HowSmart. Jesteś u siebie.